Dobry wieczór pani. Proszę panią, pani tutaj jest, ma sklep y, z tymi wszystkimi sprawami dotyczącymi cmentarza. Jak panią y, decyzja premiera dzisiaj tutaj y, zaskoczyła, czy nie?
Znaczy my jesteśmy wszyscy w szoku, po prostu ta decyzja była taka nagle, że nie spodziewaliśmy się tego, a tak byśmy się naszykowali na najgorsze, a tak my jesteśmy po prostu y, parę tysięcy w plecy. No i tyle.
No co pani zrobi z tymi kwiatami, z tym wszystkim? Trzy dni będzie, nie będzie cmentarz czynny.
Ja będę przyjść, normalnie przyjść, będę otwierać sklep, ale co będzie, no to zobaczymy, czy będą klienci.
Mm. Mówi pani, że gdyby kilka dni wcześniej, to by pani się inaczej ustawiła, tak?
No to wiadomo, to się bierze wtedy mniejszy towar. To tylko chodzi o mniejszy towar po prostu, o mniejsze zasoby towaru.
Mhm. Czyli raczej ma pani taką pretensję do tych, do, do zarządzających, że
No to wszyscy mamy do nich pretensje, po prostu rząd jest po prostu porażką jedną wielką, no i, no i takie jest moje zdanie.
płakać się chce.
<laughs> Płakać się chce też.
Tak. Dziękuję.